Kibicujemy, jesteśmy. Co łączy te wszystkie hasła? Nie tylko dwie końcowe litery my, ale też nas jako telewizję ProArt, operatora sieci kablowej PROMAX i portal WLKP24 Info. Od prawie ćwierć wieku wspólnie działamy dla Państwa, rozwijamy się i jesteśmy. Dzięki kampanii informacyjnej o enigmatycznym tytule My chcemy pokazać Państwu, jak wiele nas łączy i co pozwala nas od siebie odróżnić.
Zależność pomiędzy firmami ProArt i PROMAX jest spora. Nie tylko pracujemy na wspólny sukces, ale na co dzień łączy nas bardzo wiele.
Mimo że firma PROMAX działa od ponad 25 lat, a nasza redakcja od prawie 25, to jednak wielu naszych widzów nadal myli obie te firmy. To nie zawsze jest źle, jeśli jesteśmy myleni, bo faktycznie przecież działamy pod tym samym adresem i w wielu różnego rodzaju projektach. Marzy nam się jednak, aby nasi widzowie wiedzieli, z jakimi problemami, czy pytaniami, czy sprawami zwracać się bezpośrednio do nas, a w jakich sprawach no jednak dzwonić, czy kierować się do Promaxu.
To fakt, dziennikarze ProArtu codziennie odbierają co najmniej kilka telefonów z pytaniami o możliwość podłączenia kablówki czy najkorzystniejszy pakiet sieci telewizyjnej.
ProArt, to ja podam Pani numer do firmy PROMAX.
Czym się różni ProArt i PROMAX?
Dobre pytanie. Właśnie się zastanawialiśmy, jak tu wchodziliśmy. Myślę, że niczym.
To jedna firma?
Myślę, że tak.
PROMAX to jest chyba opłata, a ProArt jest w komputerze na Ostrowskiej tej, no w internecie. Tak mi się wydaje, nie wiem.
Nie mam pojęcia.
Nie wiem.
A pan idzie do Promaxu czy do ProArtu?
Nie wiem.
ProArt, myślę, są nagrywane różnego rodzaju audycje, programy. Co jeszcze?
A PROMAX?
A PROMAX to się po prostu płaci pieniądze.
Pomysł na kampanię MY zrodził się pod koniec 2018 roku. Pracownicy ProArtu i Promaxu wzięli udział we wspólnej sesji zdjęciowej, której efekty mogą Państwo już teraz podziwiać w mediach społecznościowych naszych firm, a już wkrótce na billboardach w największych miastach naszego regionu.
Kampania MY polega na tym, by pokazać naszym abonentom, waszym czytelnikom, waszym osobom, które oglądają wasze programy, na czym polega nasza wspólna praca, na czym się skupiamy, by dostarczać najlepsze usługi, najbardziej rzetelne informacje, informacje, które są tak naprawdę na wyciągnięcie ręki.
Nie spoczywamy na laurach, rozwijamy się, by dostarczać Państwu informacje nie tylko za pomocą sieci kablowej, ale i przez internet. PROMAX dostarcza internet za pomocą światłowodów, my docieramy tam za pośrednictwem portalu wlkp24.info, najmłodszego medialnego dziecka ProArtu.
PROMAX i portal WLKP24 Info to naczynia połączone, oba ze sobą w jakiś sposób współpracują, ponieważ abonenci szerokopasmowego internetu dostarczanego właśnie przez firmę PROMAX mogą korzystać z naszego portalu. Staramy się na nim Codziennie publikować najświeższe informacje nie tylko z Ostrowa Wielkopolskiego, ale też z całego regionu południowej Wielkopolski. Oczywiście inni użytkownicy internetu też mogą korzystać z naszego portalu, ale tutaj PROMAX zawsze dba o to, żeby ten dostęp był jak najszybszy, niezawodny, żeby ta przepustowość była jak największa.
Telewizja ProArt, firma PROMAX i portal wlkp24.info to projekty tworzone przez różnych ludzi, ale we wspólnym celu. Mamy nadzieję,